Cześć, dzisiaj witam Was z mojego ulubionego miejsca na ziemi. Przyjechaliśmy tutaj na szybki weekendzik, troszeczkę pojeździć, jest Touristenfahrten. Za 40 minut otwierają tor, wszyscy się zaczynają zjeżdżać tu właśnie na ten słynny parking. Wzięliśmy jedną z naszych E90 już w pełni gotową i są też znajomi Marta z Arkiem, którzy też jeżdżą z nami już od kilku lat w wyścigach. Zabrali swojego E36 IS-a. Chciałabyś nam coś powiedzieć?
Nie ma hebla. Jest piekielnie przerażająco, ale wrażenia są tak niesamowite, że nie wiem nawet, co mam teraz powiedzieć.
Fajnie.
Zajebiście, no. Zajebiście.
Jaki dyfuzor. To nie jest agrotuning. To naprawdę musi działać. Parking dopiero zaczyna się zapełniać, ale już... <laughs> O nie, już jest parę fajnych sztuk. Mamy tu tego słynnego GT2 RS-a z pakietem Mantheya. Zobaczcie na te fajne nakładki na felgi. Tu kolejne GT Drive z ceramiką, z pakietem Club Sport. Doskonały jest kolor tych felg. No i lakier nadwozia też niczego sobie. Dzień dobry. Witamy w zielonym piekle, czyli niebie na ziemi.
Tu będzie ze 100 stopni po kółku.
No, to co? Ogień?
Dawaj.
Ja na razie sobie tak zachowawczo pojadę.
O ja też.
<laughs>
Ja to chyba cały dzień będę zachowawczo jeździł.
Historyczna chwila. Twoje pierwsze kółko za kierownicą na ringu.
Miejmy nadzieję, że chociaż dojedziemy.
<laughs> Dojedziemy. Ale ty idzie.
Ja spokojnie jadę.
Tak?
No.
Ja już mam kupę w majtach. Uwaga, kompresja 200 na godzinę mamy. Ja Ale zajebiście. Caymana GT4 właśnie bierzemy. Haha! Dobrze, jest dobrze.
I to jeszcze na prostej.
<laughs>
Muszę nagrać karuzelę.
No.
Nie no, karuzelę po zewnętrznej, wstyd! Wstyd i hańba!
<laughs> Nasi jadą. Wow.
To samo co my prawie.
Samo co my, no.
Zjeżdżasz?
Tak? Albo się sprzęgło kończy. A tobie jak się kończyło, też tak wyczuwałeś coś, czy nie?
Nie.
Wtedy, że coś ciężej wchodziło?
Ale u mnie to w ogóle tak wiesz, z okrążenia na okrążenie poszło, u mnie było dziwnie.
Ale ciężej ci się biegi wrzucało, czy nie?
No może troszkę, w porównaniu do tego co mam teraz, to może trochę tak. Ale nie było aż tak, że nie mogłem rzucić.
To ile? 9,15, tak?
No.
No to już było czystsze kółko. To myślę, że spokojnie 9 możemy złamać, no.
Pokaż spalanie.
25,4.
G-klasa tyle po mieście pali.
Ty widziałeś tej Carrerze RS? Jakich dwóch dziadków jedzie?
Nie.
Po 80 lat mają. Tak trzeba się zestarzyć. Dwa pierwsze kółeczka za mną. Radość z jazdy jest taka, że tego się naprawdę nie da opisać. Coś fantastycznego. Te 325, które zbudowaliśmy, jest przedoskonałym autem na Nordschleife. Mam tylko problem z wrzucaniem biegów. Prawdopodobnie sprzęgło już jest na wykończeniu, ale zobaczymy, co się dalej zadzieje. Jeździmy do oporu. Fakt, że w tym egzemplarzu jeszcze nie wymienialiśmy sprzęgła, no bo czekaliśmy, aż się skończy, tylko szkoda, że ten moment chyba właśnie nastaje na Nordschleife. <laughs> Prowadzi się doskonale. W tej mamy zawieszenie Nitrona, takie topowe. No i jest zestrojona idealnie. Jedziemy na półsliku Dunlop Direzza, ale ciepła, która tu się sprawuje perfekcyjnie. Na razie jakiś tam czas 9:15 chyba. No na pewno jest sporo do urwania, tylko trzeba się wjeździć. Trzeba dobrze znać tor i spokojnie te 9 minut można łamać takim autem. Adam Kunconen właśnie zaczął wczoraj urlop, wynajął od nas kampera i miał jechać do Włoch, a zobaczcie, gdzie wstąpił. Dzień dobry. Jak się kamperuje?
<laughs> Bardzo dobrze.
Po drodze do Włoch.
Podoba mi się, tak. <laughs> Namawiać mnie nie trzeba.
Ty właśnie masz, Jasiek, pecha do tych sprzęgieł coś.
A teraz to nawet nie jechałem.
No, ale siedziałeś w aucie.
Gdyby było na wykończeniu, to by się ślizgało to sprzęgło.
No nie ślizga się w ogóle.
No, na trzecim biegu jakbyś jechał, to by, wiesz, było.
No.
Ono normalnie łapie.
Może wysprzęgli.
Tak. Ja bym spróbował odpowietrzyć wysprzęgło.
Aha.
Na razie sprzęgła bym nie wymieniał. Niech tam Norbert umówi na ten.
Dobra, spróbujemy, no.
Na konsoli jak grałem, to mówię, dobra, luzik, nie? Ale tutaj są tak duże różnice.
Ale dobrze, kurde, szedłeś.
Ale na tych wzniesieniach i jest to jest
Trzeba redukować pod górę, co?
Trzeba, ale w dół też nagle on się tak napędza i nagle kurwa musisz to hamować.
Napędza się, nie? Jak M-trójka idzie nagle.
Nie no, zajebiście, ale trzeba, no nie można przeholować tutaj.
Ja się, tylko ja cię proszę tej dekompresji, kurwa, nie zapierdalaj.
<laughs> Dekompresji.
Ja nie wiem, o którą ci chodzi, bo tam jest ze trzy.
Dekompresji powiedziałam?
No.
To się już nagrywa.
No. Będziesz gwiazdą odcinka. Jak?
Fantastycznie.
Dobrze, tylko od połowy okrążenia nam trochę mocy uciekło.
Tak?
No.
Bardzo głośno motor pracuje i coś wyje.
O.
Mhm.
O. Okej.
Mocy zabrakło od połowy okrążenia.
Mocy?
No.
Bardzo głośno motor pracuje i coś wyje.
W ogóle się z trójki nie zbierał motor. Ale wcześniej było faktycznie głośno.
I co, moc ci odcięło? Tak jakby jakiś tryb awaryjny czy coś?
Nie, czy no...
Czy słabiej szedł?
Słabiej szedł po prostu, jakby mi 50 koni uciekło.
Normalnie działa.
Może się
Błęda.
A jak olej, temperatura? Wysoko było?
No powyżej 3/4 dochodzi.
Aha.
Dla mnie to jest ten. To teraz jeszcze luźniejszy jest.
Sprzęgło.
No ja bym odpowietrzył.
To jedziemy odpowietrzyć sprzęgło.
Jedźcie to odpowietrzyć. Jeżeli nie będzie to, no to chuj, to sprzęgło.
Ale powiem ci, że poniżej 9 bym grubo zszedł, no tylko już nie miałem pół kółka mocy
No. No.
No i tam jest, no.
i ostatni set yellow jest cały czas.
Yellow na sektorze ostatnim.
No są pachołki i tam naprawiają.
Nie, no ja tak samo, no.
Dzisiaj już kółka nie zrobimy tutaj.
Nie, dzisiaj to nie ma szans.
Może do jutra to zespawałem, ale z kolei jutro będzie dużo więcej ludzi.
Dobra, jedźcie to ten, ja bym to odpowietrzył i
Jedziemy odpowietrzyć. Kierujesz.
Mam jechać?
no.
Tak, jedź ze mną, kierujesz, jedziemy.
Kask mogę zostawić.
Tak. Ale piękny zestaw Mazda RX-3 i Chevy Cuda, zobaczcie na to. Wszystko jak nowe. Ale bydlak, co? Zajebiste. Co zrobić, żeby za głośność nas nie wyrzucili z Nordschleife? Każdy sobie radzi jak może. No i stoi jeden z obiektów moich westchnień, 458 Speciale. Jest to ostatnie wolnossące, zajebiste Ferrari. Marta właśnie zjechała ze swojego pierwszego w życiu kółka na Nordschleife za kierownicą. Chciałabyś nam coś powiedzieć?
Nie ma hebla. Jest piekielnie przerażająco, ale wrażenia są tak niesamowite, że Nie wiem nawet, co mam teraz powiedzieć.
Fajnie.
Zajebiście, no. Zajebiście.
Coś hałasuje.
Jakby szyba była niedomknięta. To już otwarta cała.
Zobacz, a ja jej nie mogę zamknąć, coś się zblokowało.
Trudno.
Nie damy rady tak jechać. Drobna, ale doskwierająca awaria. Podnośnik prawej tylnej szyby się zepsuł, ale mamy polskiego mechanika z Raszyna. Proszę bardzo. Załóż dwie, na moją odpowiedzialność.
Będzie szybciej, nie?
Perfekto.
Kurde, lepiej niż fabryka, no.
To już tak zostanie.
Polski mechanik z Raszyna.
Na pewno.
Dobra, wsiadam, jadę, nie ma co. Dziękuję bardzo. Szybki serwis. I ruszamy dalej. Prosimy? Chyba leciałem w powietrzu. Kawałeczek. Ale lubię ten segment.